Dzień dobry, Irena 1410. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z Twoją i przekazała Tobie wskazówki i ważne informacje w tym rozkładzie Tarota Akaszy. Podstawa piramidy opowie o Twojej przeszłości. Będzie to energetyczna podstawa dla teraźniejszości. W środkowej części piramidy pojawi się tu i teraz to, na co powinnaś zwrócić szczególną uwagę, a na szczycie piramidy pokaże się Twój cel lub prognozowana przyszłość. To jest przekaz dla Ciebie. Karta jesieni rozpoczyna Twój rozkład. Jest to czas zatrzymania się, czas mniejszej energii, czas mniejszej aktywności, mniejszej chęci do życia, bo przyroda tutaj szykuje się do zimy, do snu. I ten czas symbolizuje kłoda na Twojej drodze. Kłoda, która dosłownie Ciebie zatrzymała i nie pozwoliła podążać dalej drogą do szczęścia, do celu, ale dostałaś wszelkie narzędzia, by tę blokadę usunąć. Karta jest odwrócona i ta blokada, która kiedyś leżała na Twojej drodze, upada. Droga staje się przejezdna. Pojawia się odwrócony ogród. Jest to bezpieczna sfera dla dzieci, które bez obaw, bez stresów mogą się bawić, uczyć, doświadczać istnienia. Mogą dojrzewać. Karta jest odwrócona. Jakby tej bezpiecznej przestrzeni nie było, albo był jakiś problem z dzieckiem. Pojawia się przepiękne spotkanie dwóch połówek. Spotykasz swoją przeznaczoną. Spotkanie było umówione na samej górze przez wasze wyższe ja. Miejsce i czas były ustalone. Musieliście się spotkać i razem coś tworzyć. Mieliście razem doświadczać istnienia. Znacie się od wielu wcieleń. Znacie się jako duszę, jako wyższe ja. Ale pojawia się jakaś straszna gra między wami.
Szachownica to jest gra egoistów, gdzie każdy patrzy tylko na siebie, każdy chce wygrać kosztem drugiego człowieka. U ciebie szachownica jest odwrócona, ciebie ta gra przestała bawić i ty tę grę opuszczasz. Tak jakby ten związek nie oznaczał wcale budowania czegoś wspólnego, tylko każdy tutaj z osobna miał swój własny interes. I to bardzo ciebie zmęczyło. Odwrócona królowa sił to jesteś ty. Tych sił brakuje. Jest tutaj chaos, nieporządek. Wiele rzeczy się dzieje, ale ty nie potrafisz ich złapać, posegregować, uporządkować. Ale na karcie czasu, w sercu piramidy, w pozycji odwróconej ta karta mówi, że masz czas, że nie musisz się nigdzie spieszyć i niczym przejmować. Musisz dać sobie więcej czasu, nie wymagać od siebie zbyt wiele. Każdy proces w twoim życiu musi mieć czas na realizację, na to, by dojrzeć. Popatrz, że ta karta wskazuje na odwrócony ogród, jakby ten problem na tej karcie potrzebował czasu, by się rozwiązał. Pojawia się odwrócona karta artysty. Ona pokazuje, że ty nie masz przestrzeni czasu dla siebie, by zająć się tylko sobą, twoją duszą, waszą relacją i twórczością. Dusza to kreatywność, ale ty nie masz na to przestrzeni czasu. Jesteś bardzo zajęta. Karta ta leży nad tym związkiem. On jakby nie daje tobie tej przestrzeni, tej wolności. Daje dużo chaosu. I na szczycie piramidy pojawia się odwrócona karta refleksji, karta ciszy, medytacji. Ty nie masz tej ciszy, nie masz tego spokoju, co już pokazała karta poprzednia.
Ta gra w szachy pomiędzy wami całkowicie zabrała tobie siły, energię, przestrzeń, spokój. I jedyną radą, jaka dla ciebie się pojawia tutaj w tym układzie, w sercu piramidy, to jest dać czas i przeczekać. Ta pierwsza karta, karta jesieni, karta zatrzymania. Jak każda pora roku przemija, po jesieni przyjdzie zima, ale po zimie wiosna, czas życia, czas radości, twórczości, kreatywności, wielkich chęci do życia. I to jest jedyna dla ciebie wskazówka: poczekać na lepszą porę roku. To był przekaz dla ciebie.